Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, przed nami rocznica, szósta rocznica katastrofy smoleńskiej, tej strasznej tragedii w dziejach polskiego narodu, która zjednoczyła wszystkich Polaków. W szóstą rocznicę będziemy czcili pamięć ofiar tejże strasznej katastrofy i tym bardziej no, martwi nas i dziwi całkowity brak kompetencji, taka ignorancja podkomisji powołanej przez pana ministra Antoniego Macierewicza. W Gościu Niedzielnym przewodniczący tejże podkomisji, pan doktor Wacław Berczyński, stawia wiele nieuprawnionych tez. Przede wszystkim zapomina, że jeżeli ta podkomisja ma dążyć do wyjaśnienia katastrofy smoleńskiej, ma dążyć do prawdy, no to nie wolno formułować wniosków bez przeprowadzenia przez tą podkomisję jakichkolwiek badań. Natomiast dowiadujemy się w tymże artykule, że pan doktor Berczyński już teraz stwierdza, że z ogromnym prawdopodobieństwem, prawie z pewnością można stwierdzić, że samolot rozpadł się w powietrzu. A więc pan doktor, nie mając żadnych nowych informacji, pan doktor nie badając dokładnie także miejsca katastrofy, nie badając, nie badając czarnych skrzynek, stwierdza coś, co, co jest całkowicie sprzeczne z ustaleniami Państwowej Komisji Badania Wypadków Lotniczych. Jak to się dzieje, że w tak delikatnej sprawie, zwłaszcza dziś, przed szóstą rocznicą katastrofy smoleńskiej, wnioski formułowane są przez przeprowadzenia e, dokładnych badań, zwłaszcza tego typu wnioski, wnioski, które tylko podgrzewają atmosferę polityczną, wnioski, które na pewno nie służą temu, aby tą szóstą rocznicę przeżyć w spokoju i zadumie. Szanowni Państwo, w tym artykule pan doktor Berczyński podaje wiele nieprawd i półprawd. Dowiadujemy się, że raport Komisji Millera jest raportem całkowicie identycznym z raportem M A K u, co jest oczywistą nieprawdą. Raport Komisji Jerzego Millera zwraca bowiem uwagę na to, jak przygotowywane było lotnisko. Zwraca uwagę także na błędy tych służb rosyjskich, które naprowadzały ten samolot. Te wnioski są po prostu nieuprawnione. Zwracam także uwagę na jedną rzecz, która pojawia się w tymże artykule, artykule w Gościu Niedzielnym, który nie przez przypadek pojawia się przecież na, kilka dni przed rocznicą, szóstą rocznicą katastrofy smoleńskiej. Ale pojawia się taka informacja. Na pytanie, czy możliwe jest ustalenie prawdy bez dostępu do wraku, odpowiedź pana doktora, szefa podkomisji brzmi: tak, możemy to zrobić na podstawie dokumentów zgromadzonych przez komisję Millera. Mamy też nowe materiały. Te nowe materiały, które w tym występują w tym, w tymże wywiadzie, to są zdjęcia. A więc na podstawie zdjęć i żadnych nowych materiałów pan doktor Berczyński stawia po raz kolejny nieuprawnione tezy. Tu naprawdę nasuwa się pytanie, czemu mają służyć tego typu informacje? Czemu mają służyć tego typu rewelacje? Przecież przed nami ta szósta rocznica i naprawdę powinniśmy przeżyć ją w spokoju i zadumie, a nie podgrzewa, podgrzewać politycznie atmosferę. No ale to pokazuje, do czego ta podkomisja tak naprawdę, dlaczego została powołana, jaki jest jej cel. Cel jest taki, aby udowodnić tezę, której udowodnić się nie da. Ale tezę, którą postawił wcześniej pan minister Macierewicz. Nie chodzi tu o prawdę, chodzi tylko i wyłącznie o politykę.
Szanowni Państwo, eksperci Antoniego Macierewicza wcześniej kompromitowali tylko siebie. Dzisiaj kompromitują polskie państwo, bo w imieniu polskiego państwa formułują wnioski przed rozpoczęciem jakichkolwiek badań. Nikt z nich nie był w Smoleńsku, nikt z nich nie badał wraku. Dzisiaj okazuje się, że być może według nich jest to już niepotrzebne. Tak jak stawianie diagnozy przez lekarza przez telefon. Co kilka tygodni zderzamy się z nowymi rewelacjami podawanymi przez Antoniego Macierewicza. Ostatnio słyszeliśmy o wadzie fabrycznej, słyszeliśmy o wybuchach, o obezwładnieniu samolotu, kiedyś o sztucznej mgle. Tak naprawdę było kilkanaście tez, które Antoni Macierewicz co kilkanaście tygodni przedstawia opinii publicznej. A chodzi tylko o to, żeby prowadzić w tak smutnej i tragicznej dla Polaków sprawie politykę. Pamiętajmy, że w Polsce istnieją dwa niezależne raporty Centralnego Laboratorium Kryminalistycznego i Wojskowego Instytutu Chemii i Radiometrii, które jednoznacznie wykluczyły wybuch w samolocie. Wszystkie dowody zebrane przez Polaków, przez polskich biegłych, prokuratorów, przez Państwową Komisję Badania Wypadków Lotniczych potwierdzają, że doszło w Smoleńsku do tragicznej katastrofy lotniczej. Szanowni Państwo, dzisiaj zwracamy się w związku z tym wywiadem doktora Berczyńskiego do przewodniczącego Komisji Obrony Narodowej w związku z artykułem sto pięćdziesiątym drugim Regulaminu Sejmu o, i poprosimy na Komisji Obrony Narodowej pana doktora Berczyńskiego o złożenie wyjaśnień. Dzisiaj w związku z artykułem sto pięćdziesiątym drugim Regulaminu Sejmu prosimy pana doktora Berczyńskiego o stawienie się na Komisji Obrony Narodowej w celu złożenia wyjaśnień. Potrzebujemy tych informacji. Co nowego pojawiło się? Czy jest tak, że rzeczywiście Państwowa komisja formułuje po kilku tygodniach wnioski przed rozpoczęciem badań. W normalnym świecie, wtedy kiedy specjaliści badają katastrofy lotnicze, wnioski wysuwa się po wielu miesiącach, często po wielu latach. Tu rzeczywiście jest rekord świata, jeśli chodzi o kompromitację, bo udało się wyciągnąć wnioski przed rozpoczęciem tych badań.